Ambitny na różnych poziomach po angielsku. Od A1 do C2. A1 Ambitious. For example, she's very ambitious and wants to become a doctor. Czyli jest bardzo ambitna i chciałaby zostać lekarzem. Ambitious to najczęstsze słowo i opisujemy nim kogoś, kto ma duże pragnienie odniesienia sukcesu albo osiągnięcia jakiegoś celu. A2 Determined. Możesz na przykład powiedzieć: He is determined to pass the exam this time, czyli jest zdeterminowany, aby tym razem zaliczyć egzamin. Determined to zdeterminowany i używamy go, aby opisać kogoś, kto jest skupiony, a także nie poddaje się łatwo. B1 Driven. Przykładowo, she is a driven entrepreneur, czyli jest zmotywowaną przedsiębiorczynią. Driven to zmotywowany, dosłownie napędzony. Używamy go, aby opisać kogoś, kto czuje wewnętrzną, silną potrzebę dążenia do własnych celów. B2 Aspiring. For example, he is an aspiring writer hoping to publish his first book, czyli jest aspirującym pisarzem mającym nadzieję wydać swoją pierwszą książkę. Aspiring to dążący do czegoś, mający aspiracje. Używamy go, aby opisać kogoś, kto ma jakiś cel i konsekwentnie do niego dąży. C1 Overachiever. Możesz na przykład powiedzieć: He is an overachiever who always exceeds expectations at work. Czyli jest osobą, która zawsze osiąga więcej, niż się od niej oczekuje w pracy. Overachiever jest złożony z dwóch słów. Over, czyli ponad, i achieve, czyli osiągać. Osiągać ponad. Overachiever to ktoś, kto zawsze osiąga więcej, niż się od niego oczekuje. Inaczej perfekcjonista. Masz już dość czucia się jak głupek w trakcie mówienia po angielsku? Jeśli tak, napisz w komentarzu dość, a osobiście pomogę Ci osiągnąć poziom B2 oraz poczuć pewność siebie w trakcie mówienia po angielsku. C2 Go-getter. For example, she is a real go-getter who always finds a way to success. Czyli jest osobą pełną inicjatywy, która zawsze znajdzie sposób na sukces. Go-getter to osoba przedsiębiorcza, pełna inicjatywy. Używamy go, aby opisać kogoś, kto ma dużo energii, jest ambitny i pracuje ciężko, aby spełnić swoje marzenia.